MEN wycofuje kontrowersyjny projekt. W przedszkolach nie będzie zmian. Ministerstwo Edukacji Narodowej ponownie odłożyło projekt zmian dotyczących przedszkoli, które wzbudziły sprzeciw rodziców i środowisk oświatowych. Plan zakładał, że osoby bez wykształcenia pedagogicznego, nie będące nauczycielami, będą mogły prowadzić zajęcia w przedszkolach, również w ramach obowiązkowej podstawy programowej. Taką możliwość MEN chciało wprowadzić zmianą ustawy, która już wcześniej spotkała się z krytyką. Tymczasem projekt nie trafił pod obrady Sejmu. Został zdjęty z harmonogramu, a posiedzenie komisji odpowiedzialnej za poprawki odwołano. W lipcu podobny projekt też został wycofany właśnie pod presją protestów. Teraz, tuż przed kolejnym czytaniem, zrobiło się zbyt głośno, by kontynuować procedowanie. Przeciwnicy ustawy przypominają, że projekt nie uzyskał aprobaty rodziców, ekspertów ani związków zawodowych. Miał być uzasadniony brakiem kadry, ale rok szkolny się rozpoczął i dyrektorzy sami zorganizowali pracę placówek. Krytycy tego pomysłu uważają, że dalsze procedowanie ustawy nie ma sensu i resort powinien definitywnie z niego zrezygnować.